Witam, witam, Walda z tej strony, moi drodzy. Co tu wiele mówić, no. Podoba mi się podejście niektórych ludzi do tego życia, no. Innych ludzi podejścia też nie rozumiem. Te akurat podoba mi się, no bo tam wiadomo, o krypteksa chodzi, krypto, krypto, krypto. Ja już w tym siedzę, dosyć fajnie to prosperuje, no i dużo osób już tam też swoje pieniążki w to zainwestowało. Ostatnio nawet jeden chłopak zadzwonił, skontaktował się z Piotrem, mówi: proszę mi tam 10 aktyw odpalić i niech to leci, mam już o tym pojęcie, siedzę w tym jakiś tam dłuższy czas. Jeszcze tam jakiś chłopak zadzwonił, czy to dzisiaj nawet mi mówił i też 10 aktyw sobie odpalił. Mówię ludziom, żeby to sobie powolutku robili po jednym aktywie, jak chcą się z tym zapoznać. 10, ten od razu 10. Ludzie widać, że się nie pierdzielą, że wiedzą, o co chodzi, tak, wiedzą, o co chodzi. Powiem wam tak, kupa ludzi w tym krypto robi konkretne pieniądze. Szkoda mi tylko tych ludzi, którzy cały czas są święcie przekonani, że się na tym świecie nic innego nie da zrobić oprócz zakładu pracy, chomikowania pieniążków na konto, z tego chomikowania później zakupienia jakiegoś tam wymarzonego samochodu, reszty rozłożenia na raty, no i na tym się życie kończy. No moi drodzy, no niestety, no czasy są troszeczkę inne. Powiem wam tak, ci, co nam to wpoili w te głowy, śmieją się z nas, że udało nam się w tym systemie gdzieś ugrzęznąć. Ci, co się na dzień dzisiejszy budzą i wiedzą, że można dużo lepiej i szybciej w tym życiu prosperować, robią inne rzeczy, zostawiają sobie czas na życie. Zrobić pieniążki, zarobić jakieś pieniądze na dzień dzisiejszy, bo idzie, bo się da. I później <clears throat> za parę lat zainwestować to w sobie, w jakieś tam gdzieś mieszkanie w innym kraju, gdzie można pojechać, odpocząć. To mieszkanko później sobie może stać, być wynajmowane innym ludziom. To, co zainwestowaliście, powolutku gdzieś się tam będzie zwracało. Moi drodzy, jest mnóstwo opcji, żeby coś w tym życiu przyrobić. Ja też na dupie nie siedzę, cały czas coś robię. Jedyny czas, który uważam za stracony, to gdzieś było patrzenie w to lustro i trzeba wyglądać, żeby się ludziom podobać. <coughs> Na dzień dzisiejszy ludzi, których znam, którzy to robią, patrzę na nich, jakbym znowu odpalał swój etap życiowy, który miałem kiedyś w głowie.
Na pewno już bym drugi raz tą samą drogą nie poszedł. Życie jest zbyt piękne, zbyt krótkie i ciekawe, żeby cały czas jak taki koń z tymi klapkami po bokach iść tylko w jednym kierunku. Moi drodzy, na dzień dzisiejszy robię kupę, kupę rzeczy, gonię z Monachium, lecę na chatę. To, co mam z tyłu, muszę zrzucić w chacie. Jest to moja już druga inwestycja w to. Dlaczego? No bo wiem, że to się opłaca. <clears throat> Dlaczego? Kiedyś wam wytłumaczę, o co chodzi. Moi drodzy, kiedy jest czas, żeby to kupić, kiedy jest czas, żeby to sprzedać. Moi drodzy, powolutku do przodu, nie siedzę na dupie. Pieniążki, które mi ktoś kiedyś wkręcił, że trzeba tylko zarobić ciężką pracą, coraz mniej w to wierzę. I tyle. Do ludzi jestem otwarty, ludziom pomagam, gdzieś tam się z nimi spotykam, rozmawiam. Jak mogę, to pomogę. <coughs> Zwraca mi się to z każdej strony. Dzisiaj taka malutka dziewczynka przy kasie w sklepie stała. Mieliśmy ciężką, ciężką sytuację, jak byłem dzieckiem w domu, nie przelewało się. <clears throat> Może też przez to podejście do życia takie, jakie mam, a nie tak jak większość dobrze życzących ma, ja zawsze ludziom dobrze życzę. Ta dziewczynka przede mną stała w tej kasie i ta pani jej mówiła: 2 euro, coś tam. No moja droga, nie starczy ci, zabrakło ci pieniążków, a ta dziewczynka tak patrzała na ten napój, miała ze sobą i tak patrzała na ten napój. No ale ona by go bardzo chciała, no ale tu ci zabraknie. Wziąłem, w ręce miałem drobne, poleciałem po mleko, bo moja chciała do kawy. Dałem tej malutkiej pieniążki, ta pani wydaje mi resztę, ja mówię, niech pani da tej malutkiej dziewczynce do rączki. Wzięła, poleciała, ani nie podziękowała, ale zadowolona. Ja tak patrzę na tą sprzedawczynię, mówię, kto wie, może kiedyś to ja będę pieniędzy potrzebował i ktoś mi je da, pożyczy, wręczy. Tyle. Takie jest, moi drodzy, podejście moje dzisiaj do życia. Nie duszę, wydaję, nie duszę, inwestuję, nie życzę źle, życzę dobrze i wiedzie mi się, jak mi się wiedzie. Współczuję ludziom, którzy hejtują innych życie. Współczuję ludziom, którzy wszędzie widzą jakieś pułapki. Współczuję ludziom, którzy tak myślą. A wiecie dlaczego? Sądzą po sobie. To nie jest nic innego jak tylko Musisz popatrzeć na komentarze, musisz wiedzieć jedno, jak ktoś coś tobie zarzuca, najprawdopodobniej coś takiego u siebie w życiu odhaczył. Pozdrawiam, wszystko z głową. A jak potrzebujecie jakichś informacji na temat inwestowania, jak potrzebujecie jakichkolwiek informacji, jeśli chodzi o Waldka, napiszcie w wiadomości start. Ja się na pewno odezwę. Pozdrawiam was, wszystkiego dobrego życzę. Moi drodzy, wyciągajmy łapki do siebie, bo coraz mniej ludzi takich właśnie na tym świecie, a powinno ich być coraz więcej. Trzymajcie się, hejka i pamiętajcie, wszystko z głową. Hej!